Witajcie. Czas nieubłaganie biegnie do przodu, wszystko nam się zmienia. Za chwilę zmieni nam się cyfra w kalendarzu. Będziemy mieli dwa tysiące dwudziesty czwarty. I to skłoniło mnie do takiego delikatnego, takiego dla samego siebie podsumowania tego mijającego już roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Podsumowanie sezonu w ogrodzie już było, ukazało się. Mówiłem, z czego jestem zadowolony, co zostanie, a czego nie będę kontynuował. A tutaj tak dla siebie chcę podsumować ten mijający dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Nie potrafię przemawiać, jestem zwykłym, prostym człowiekiem, więc i te filmy są takie zwykłe, może dla niektórych nudne, a dla niektórych są jakie są. Po prostu to widać też po oglądalności, dlatego chcę Wam wszystkim bardzo za to podziękować. Tak jak mówiłem, nie potrafię przemawiać, ale chciałbym złożyć Wam wszystkim takie szczere życzenia. Tym, którzy będą to oglądali jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, życzę udanego wstępu w ten nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Życzę Wam, żebyście z nadzieją spoglądali w przyszłość. Spotkało mnie w tym roku dużo różnych wydarzeń, i złych, i dobrych. I właśnie te złe wywołały lawinę tych dobrych, yy, rzeczy, dobrych <clears throat> działań, za co wszystkim Wam bardzo dziękuję. I życzę Wam teraz wszystkim, żebyście też tak z nadzieją wstępowali w ten nowy rok. Przede wszystkim dużo zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze, pomyślności, uśmiechu, serdeczności. A tym, którzy będą oglądali już w nowym roku, no, życzę Wam, żeby wasze, zresztą pozostałym też, żeby się te wasze plany zrealizowały, żebyście też umieli spojrzeć w przyszłość. Pomimo tego, że nie znamy swojej przyszłości, to jednak przyszłość jest tym czymś, co nas spotka i, i tak jak ktoś kiedyś powiedział, że najcenniejsze są te chwile, które są przed nami. I właśnie tutaj miejmy to na uwadze, żebyśmy się nie zapominali o przeszłości. Też kiedyś czytałem takie mądre słowa, że nie należy zapominać o przeszłości, ale również się w niej rozpamiętywać. Więc tutaj kontynuując to dalej, najpiękniejsze są te chwile, które są jeszcze przed nami i właśnie życzę Wam takich pięknych chwil, pięknej przyszłości, świetlanej. Jakakolwiek ona nie będzie, to to wszystko powinniśmy przejść z uśmiechem, radością i godnością. Jeszcze raz, wszystkiego najlepszego w ten nadchodzący dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Z Panem Bogiem.